Cześć widzowie, jestem Szym dwa tysiące dwanaście, a w dzisiejszym odcinku, jak wam obiecałem, będziemy szukać jajek w ogrodzie. Dobra, tu mamy widzowie pierwsze jajka. O. Idziemy dalej. I mamy. Te. Takie, o. Na razie mamy tyle. I dobra. I tu widzowie znalazłem takie duże, o, o nie! Dobra, później go wyjmiemy. No to takie duże jajko. I idziemy dalej. O. Tworzymy. I tu widzowie widzę, że już są.
Poczekaj chwilę.
Dobra widzowie, mamy już tyle jajek. O! I idziemy zobaczyć, czy są gdzieś jeszcze. Dobra widzowie, to jest już koniec tego odcinka. Ja się z wami żegnam i papa, pa, ale jeszcze w domu zliczę jajka i pokażę wam, ile ich było. Dobra widzowie, tak wygląda cały koszyk, jestem już w mieszkaniu. I teraz tak. Wszystko i teraz liczymy. Raz, dwa, trzy. Widzowie, ja policzę wszystko i pokażę wam, ile było razem tych jajek. Dobra widzowie, przełożyłem już sobie stąd tutaj i było ich, były czterdzieści dwa jajka. Tak, czterdzieści dwa. No i tyle było tych jajek. I dobra widzowie, to już jest ostateczny koniec odcinka. Się z wami żegnam i pa pa!